Cześć kochany człowieku, dzisiaj będzie o robienie z mózgu wody. Kto nam może zrobić z mózgu wodę? Dzisiaj będę się dzielił właśnie tymi myślami, ale oczywiście co? Zachęcam do subskrypcji tego kanału, żeby pomóc go po prostu w rozwoju. No to co? Czołóweczka i lecimy z tematem. Bang! Hej, u mnie w Bydgoszczu już wiesna, więc nie mogłem sobie, że tak powiem, odmówić nagrywania dzisiaj filmów w tym pięknych okolicznościach przyrody. Za mną moja ulubiona rzeka Brda. No dobra, ale dzisiaj nie o tym, w sumie o tym, bo jest o rzece, czyli jest też o laniu wody. Słuchajcie, chciałem się dzisiaj podzielić takimi swoimi myślami, bo jak wstawiam właśnie swoje filmy, jak coś piszę i tam jest coś takiego, że jakąś ideę, no na przykład skupmy się na tym, bo to jest jak gdyby najbardziej takie, gdzie się ludzie uruchamiają, że mówię, że już nie jestem alkoholikiem, że jestem byłym alkoholikiem, że od 3 lat nie jest to słowo mi potrzebne. No to wtedy się zaczynają komentarze tych ludzi, którzy często używają właśnie tego zdania, że stary, kurde, czy ty wiesz, że ty robisz krzywdę ludziom, że ty robisz z mózgu wodę innym osobom. Co jest najśmieszniejsze, wczoraj ktoś skomentował i to było super, że zawsze te osoby piszą, że to nie chodzi w ogóle o nich, tylko za każdym razem piszą, że to innym jestem w stanie zrobić. Im nie, im nie, no im, no jak to można im zrobić wodę z mózgu? Przecież oni są tacy kurwa mądrzy, tacy są oczytani, oni już wszystko wiedzą, ale inni, którzy są na początku drogi i tak dalej. I to jest właśnie cały w tym ambaras. To jest właśnie cały w tym ambaras. Kochany człowieku, tak jak nie mogę zrobić wody z mózgu, czyli jak dobrze zrozumiałem to i tak gdzieś sobie gdzieś tam wygooglowałem. Chodzi o to, że wcisnąć ci idiotyczne idee, czy idiotyczne pomysły, tobie nie mogę, bo ty już jesteś na takim etapie, na takim poziomie i tak dalej, i tak dalej. Ja uważam, że każdy człowiek jest na swoim poziomie, jest na odpowiednim miejscu i spotyka na swojej drodze odpowiednich ludzi. Jeśli dzisiaj ty oglądasz ten film, to znaczy, że go miałeś oglądać. Dzisiaj ja tak widzę świat. Widzę świat i ludzi jako mądre istoty. Nawet jeśli ktoś się z ich ideami nie zgadza. Przecież to, że ktoś chce być alkoholikiem do końca życia, tak jak ja mówię, to sobie bądź, przecież mi to kompletnie nie przeszkadza. Dlaczego tobie przeszkadza to, że ja na przykład już nie chcę być tym alkoholikiem do końca życia i że ja dzisiaj już nie mam takich sygnałów, że ja dzisiaj mogę pić, ty to nazywasz kontrolowanie, ja nie nazywam tylko kontrolowanie pić alkohol, wtedy go po prostu chcę i go nie muszę go kontrolować, ale to nie o tym dzisiaj ten film, tylko jest kwestia tego typu, że no właśnie, kto może zrobić tą wodę z mózgu?
<laughs> Jedynymi osobami, już tak umownie, to tak bardzo naciągani, które mogą wam zrobić wodę z mózgu, a tak naprawdę przedstawić wam świat takim, jakim jest, są wasi rodzice, którzy was wychowywali na początku. To oni wam ponazywali pewne elementy, to oni powiedzieli, co jest dobre, co jest złe, to oni wam powiedzieli, w jakim języku wy macie mówić. Oczywiście potem, jak dorastacie, robicie przegląd tych wszystkich informacji i wtedy rzeczywiście możecie się nauczyć innego języka, możecie się nauczyć innych reakcji na dane zdarzenie i zmienić po prostu to, jaki światopogląd mieliście. I tak samo właśnie jest z nawykiem picia alkoholu. Też możecie to zmienić, bo jeśli nie piję x czasu, to albo będę się do końca życia straszył właśnie tą informacją, że jak się napiję, to wszystko wróci. To znaczy, że ja tak naprawdę nic nie zrobiłem ze sobą poza abstynencją. Ja mówię oczywiście o sobie. Inne osoby mogą to widzieć inaczej. Ja nie zrobiłem nic, tylko abstynuję, nie piję alkoholu. Na początku wydaje się to bardzo trudne. Później to wcale nie jest trudne. Wystarczy powtarzać sobie jakieś rzeczy, powtarzać jak mantrę, że jeśli się napiję, to umrę, jeśli się napiję, to wrócę i tak dalej, i tak dalej. Jeśli kilkadziesiąt lat też nie pije, a cały czas myśli, że mógłby się napić alkoholu i rozjebać sobie życie, to jak słabe są podstawy tego jego życia teraz? Że dzisiaj znowu myśli o tym, że jeśli cokolwiek wysypie się w jego życiu, albo jakiś idiota, wujek Porada nagra film na YouTube i ktoś przez niego zachleje. Nie zachleje, a jeśli nawet musi zachlać, to ja mówię, to dobrze, niech czym szybciej zachleje, tym szybciej będzie stał po prostu w prawdzie. Można żyć całe życie na dupościsku. Dzisiaj to nie jest moje, jeśli ktoś tak chce, okej. No ktoś może teraz też odebrać, że na dupościsku, że kochani, naprawdę, ty masz rację, że alkoholikiem się do końca życia, a ja mam rację i według tej swojej racji żyję. Czy to się stało od tak? Nie, to się nie stało. To trwało kilkanaście lat, pracy na różnych grupach, na meetingach haoskich też, praca na 12 krokach, praca na terapii, czytaniu wielu książek, buddyzm, no i racjonalna terapia zachowań i oczywiście meetingi dda, ddd i terapia dotycząca mojego wczesnego dzieciństwa. Tak wygląda moja droga. Jak twoja, to ty wiesz. Ja dzisiaj nie wierzę to, że zdarzenia aktywujące rządzą mózgiem. Jeśli by tak było, to każdy alkoholik musiałby uciekać od alkoholu, czyli zamykać oczy, jak idzie koło sklepu monopolowego, wyłączyć telewizor, jak lecą reklamy piwa. Na początku oczywiście on się uruchamia, ale potem pracując nad sobą, nad zmianą myślenia, to już mu nie przeszkadza, może chodzić na imprezy, gdzie piją alkohol, jest okej. A na początku tego nie może robić, dlatego że ma nawyk przynoszenia sobie ulgi za pomocą alkoholu. To jest dla mnie dzisiaj banalnie proste. Okej, to co z tym mózgownicą? Wujas może wam zrobić wodę z mózgu?
Nie mam takiej mocy. Czy wujas może was naprawić? Nie mam takiej mocy. Jesteś jedyną osobą, która może sobie spierdolić życie albo zrobić cudowną przygodę ze swojego życia. Trzymajcie się, ludziska. Cześć. Hej!